Siemanko, witam was na pociągu! Tak. Jest to pociąg. Nie jest on mojego autorstwa, ale jest on super. Patrzcie, tutaj normalnie tory. Bardzo podoba mi się to, że są one zrobione tutaj z kowadeł i tych półpłytek, to wygląda naprawdę fajnie, zwłaszcza z daleka. Aha, no tak za głośno. Przejdźmy się i zobaczmy. Ten tutaj pociąg. Nie wiem, może tu gdzieś jest to jakieś wejście. Chciałbym, żeby było. Na razie tu wejścia nie widzę. O, już widzę. I to jest przejście... Aha. Spodziewałem się, że ten pociąg będzie... Aha, nieważne. Trochę większy, to jest lokomotywa. Mam pokazać, że ten pociąg jest naprawdę wielki, wielki, wielki. I naprawdę gratulacje dla tego gościa, który to zbudował. Tutaj normalnie, czekajcie, GTA Style. GTA Style, podchodzę, siup i pasażer na gapę. I tak samo jak w GTA, tutaj też można się, no nie zbugować, ale można spaść pod tory, dostać killa na łeb i... Nieważne. Ten pociąg jest naprawdę wciul długi. Wreszcie się skończył. A teraz spróbuję przejść cały ten pociąg aż do lokomotywy, ale środkiem. Chcę tu wejść, tak jakby. Aha, w środku niestety nic nie ma. Ja sobie wezmę pochodnie, żebyście cokolwiek widzieli. Fajnie by było. Właśnie, czy tutaj jest ten, czekajcie. Jest peaceful. I tu nie ma przejścia. Fajnie by było, gdyby jeszcze coś było w środku, ale naprawdę gratuluję i tak zbudowania czegoś takiego. Sam bym czegoś takiego niż raczej nie zrobił. Bo ja po prostu za bardzo nie lubię budować też.
Okej. <laughs> Spadłem pod tory. Nie? Utknąłem. Więc no wagony są niedopracowane w środku, ale i tak wielkie gratki dla tego, kto to zbudował, bo naprawdę ja bym czegoś takiego nie zbudował. Pociąg jest naprawdę długi, ładny. Ale najbardziej podobają mi się te tory. Tory są naprawdę genialne. Okej, a więc jesteśmy już przy lokomotywie. No i to było chyba na tyle. Chciałem wam tylko pokazać taki wielki, ładny pociąg. I teraz tak. Chyba na tyle. Filmik z tego, jak takie mapki pobrać, też się pojawi, ale to potem. Mam jeszcze wam do nagrania jedną mapkę parkour, więc to potem. Cześć.